Witam Was serdecznie na kanale 4LiveTechTV. Do nagrania dzisiejszego odcinka przyczyniły się sytuacje, które zaobserwowałem u swoich znajomych, bo jak wiecie, sezon grzewczy rozpoczyna się, a dla wielu osób pokrętło przy grzejniku to nadal temat tabu. Działanie głowicy termostatycznej. Termostatyczna głowica grzejnikowa otwiera i zamyka zawór grzejnikowy, zwiększając lub zmniejszając ilość wody docierającej do kaloryfera. Grzejnik osiąga dzięki temu odpowiednio wyższą lub niższą temperaturę, co zaś z kolei wpływa na ilość ciepła dostarczanego przez grzejnik do pomieszczenia. Różnica temperatur między wnętrzem pokoju a powierzchnią grzejnika bezpośrednio wpływa na moc, z jaką on ten pokój ogrzewa. Nie będę wchodził tutaj w dość poważne szczegóły techniczne, ale generalnie głowica składa się z pokrętła oraz w większości przypadków głowica zawiera czujnik z cieczą zmieniającą swoją objętość pod wpływem zmian temperatury. W niektórych przypadkach pomiar prowadzony jest elektronicznie, a czasem nawet zdalnie. Wiele osób nie wie, że zmiany temperatury w pomieszczeniu wpływają na otwarcie lub zamknięcie zaworu w grzejniku. Przykładowo, gdy otworzymy okno, by szybko wywietrzyć pokój, temperatura powietrza spadnie, termostat to zauważy i zwiększy przepływ wody przez grzejnik, by po prostu uzupełnić tę stratę ciepła. Tak więc, gdy wietrzymy mieszkanie, najlepiej grzejniki pozakręcać. Jak ustawić termostat grzejnikowy, czyli inaczej to pokrętło przy grzejniku? Aby głowica termostatyczna mogła funkcjonować właściwie, razem z grzejnikiem musi być odsłonięta. Nie może być zasłonięta meblami ani zasłoną. W przeciwnym wypadku będzie ona mierzyć temperaturę powietrza między ścianą a zasłoną, która różnić się będzie od temperatury w pomieszczeniu. Zresztą w ogóle grzejniki nie powinny być niczym zasłonięte, bo ogranicza im to efektywność oddawania ciepła. Co oznaczają cyferki oraz podziałki na tym pokrętle przy grzejniku? Pierwsze ustawienie prawie zawsze oznaczone jest gwiazdką albo śnieżynką. Mogłoby się wydawać, że oznacza całkowite wyłączenie ogrzewania i zamknięcie zaworu, tymczasem jest inaczej. To ustawienie oznacza zabezpieczenie przed zamarzaniem. Głowica przy tym ustawieniu będzie regulować pracę grzejnika tak, aby temperatura w pomieszczeniu nie spadła poniżej 5 stopni. O ile oczywiście cały system grzewczy, czy to kocioł, czy pompa obiegowa i tak dalej, będzie włączona. Dalsze ustawienia, cyferki i podziałki, w zależności od producenta i modelu, mogą się nieco różnić, ale w większości przypadków jedynka odpowiedni dla klatki schodowej i wiatrołapu z temperaturą 11 stopni. Dwójka dla korytarza, pokoju, do uprawiania hobby, np. pracowni, 16 stopni. Dla pokoju mieszkalnego i jadalni trójka z temperaturą 21 stopni. Czwórka dla łazienki 26 stopni.
Nastawy maksymalne grzejnika około 30 stopni, oznaczone cyfrą 5. Pomiędzy poszczególnymi punktami umieszczone są kropki lub kreski ułatwiające wybór temperatury pośredniej, na przykład nocnego obniżenia temperatury do 14 stopni, mniej więcej w połowie między dwójką a trójką. I wreszcie problem, który skłonił mnie do nakręcenia dzisiejszego odcinka, są to błędne nastawienia termostatu, czyli tego pokrętła przy grzejniku, gdy wracamy do wychłodzonego mieszkania i odkręcamy grzejnik na piątkę. Otóż bez względu na to, jaka temperatura panuje w pomieszczeniu, zależy na głowicy zawsze ustawić wybraną w danym momencie temperaturę. Jeżeli przykładowo przyjeżdżamy do wychłodzonego domu po weekendzie spędzonym u znajomych, zamiast ustawić głowicę na 5, by pokój nagrzał się najszybciej, trzeba ją ustawić na 3. Temperatura w pokoju wtedy osiągnie 21 stopni i grzejnik po prostu się wyłączy. Bo głowica termostatyczna w obydwu przypadkach zareaguje identycznie, otworzy zawór na maksimum, tylko że grzejnik zostanie tak jakby zamknięty, przykręcony wtedy, gdy temperatura w pomieszczeniu osiągnie żądany poziom. A jeśli ustawimy głowicę na 5, zapomnimy ją przykręcić, po prostu przegrzejemy pomieszczenie. Czas na podsumowanie. Co to jest to pokrętło przy grzejniku i co to jest ten zawór z głowicą termostatyczną? Standardowo mocuje się to na każdym grzejniku. To urządzenie, które pozwala w najprostszy sposób regulować temperaturę w ogrzewanym pomieszczeniu. Oprócz tego działanie zaworu termostatycznego ma na celu utrzymanie stałej, czyli ustawionej przez nas temperatury w pomieszczeniu. Nie jest to jednoznaczne ze stałą temperaturą grzejnika, o czym musimy pamiętać. Dlatego w sprawnie działającej instalacji grzejnik może być raz cieplejszy, a raz chłodniejszy. Budowa takiego zaworu termostatycznego, czyli tego pokrętła przy grzejniku, jest bardzo prosta. Wewnątrz standardowej głowicy jest sprężysty mieszek. Element wypełniony materiałem reagującym na zmiany temperatury otoczenia i gdy staje się zimno, materiał ten, czy to jest gaz, czy to ciecz, czy wosk, kurczy się po prostu, co zmniejsza nacisk na trzpień zaworu i przepływa przez to więcej wody do grzejnika. Gdy staje się ciepło, materiał ten się rozszerza, przez co zamyka zawór, powodując zmniejszenie przepływu gorącej wody przez grzejnik. Warto też pamiętać, że w dużych pomieszczeniach lepiej zastosować, jeżeli jest taka możliwość, dwa, a nawet trzy mniejsze grzejniki niż jeden duży, bo wtedy łatwiej jest zapewnić równomierne ogrzewanie całej przestrzeni i do tego wasza regulacja temperatury jest skuteczniejsza. Spotkałem się też z wieloma przypadkami, gdy grzejnik jest zabudowany lub znajduje się we wnęce. Jak wiecie, zaburza to jego działanie i w bezpośrednim sąsiedztwie grzejnika gromadzi się ciepłe powietrze, więc automatycznie zamyka się zawór termostatyczny. Ale ponieważ ogrzewane powietrze nie przemieszcza się swobodnie po całym pomieszczeniu, ilość emitowanego ciepła jest niewystarczająca do ogrzania całego wnętrza i z dala od grzejnika może być zbyt chłodno.
W takiej sytuacji są dwa rozwiązania. Można ustawić głowicę termostatu w skrajnej pozycji, żeby otworzył zawór maksymalnie, ale znowu nie pozwala to na automatyczne regulowanie temperatury. Dlatego lepiej jest skorzystać z drugiej możliwości i zastosować przy tym grzejniku termostat ze zdalnym czujnikiem temperatury. Umieścić go w głębi pomieszczenia i w tym rozwiązaniu głowica termostatyczna będzie spełniała swoje zadanie. Kolejny problem, z którym miałem do czynienia, to źle zamontowana głowica termostatyczna, czyli to pokrętło przy grzejniku. Głowica termostatyczna powinna być zamontowana na zaworze poziomo. Jeśli jest zainstalowana pionowo, głowicę opływa ogrzane powietrze unoszące się od gałązki zasilającej grzejnik, czyli od tej rurki wychodzącej z boku, co zakłóca działanie termostatu. W celu zapewnienia poprawnej pracy głowica powinna być zamontowana w sposób umożliwiający swobodny przepływ powietrza wokół grzejnika umieszczonego na jej pokrętle. W związku z tym nie należy zasłaniać głowicy zasłonami okiennymi lub firankami, a wietrzenie pomieszczeń powinno następować przy szeroko otwartych skrzydłach okiennych 3-4 minuty. Umożliwi to pełną wymianę powietrza przy stratach ciepła, najmniejszych z możliwych. Latem zaleca się ustawienie zaworu w pozycji maksymalnego otwarcia, dzięki temu nie dojdzie do osadzenia się kamienia i zanieczyszczeń w instalacji. Jeśli tym filmem pomogłem Ci zrozumieć działanie głowicy termostatycznej, czyli tego pokrętła przy grzejniku, jakie są jego odpowiednie nastawy, jakie są dla niego odpowiednie regulacje, jak powinieneś zostawić tą głowicę przez okres letni, zanim rozpocznie się okres grzewczy. Cieszę się, jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Zapraszam do komentowania. Jeżeli macie pytania, piszcie, będę umiał, odpowiem. Zachęcam Was do oglądania mojej zakładki wideo, gdzie już wcześniej nagrałem dla Was różnego typu poradniki, testy i recenzje. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dzionka Wam życzę. Hej!